Dobry wieczór Państwu. Może najpierw się połączę z Panią.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry, dobry wieczór, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Porozmawiamy o astmie, tak?
Tak, słucham.
Bo wylecz, wyleczyła Pani astmę, tak?
Tak? Tak, tak mogę powiedzieć, że, że wyleczyłam, bo było bardzo źle, bardzo źle to znosiłam i wie pan, no, ten lekarz, który rodzinny mnie prowadził, to mówił, no, ma pani silny kaszel, duszności i miałam nadwrażliwość na zapachy. Przepisał mi leki, że po dłuższym czasie pani doktor nie widziała poprawy, więc skierowała mnie do swojego doktora, do profesora na, od chorób pulmonologicznych na badania. No i profesor spojrzał na wyniki, stwierdził, że zacznie mnie leczyć od początku. Były to badania, potem wyniki, no i za miesiąc do kontroli. Na wizycie zapisał mi leki i po tych lekach chciał zobaczyć, jak się czuję. I za miesiąc się pokazać. I właśnie za miesiąc jak przyjechałam, to zaraz mi szybko zrobiono jeszcze dodatkowe badania spirometrii i stwierdził, zobaczył te wyniki, bo zaraz się do niego dostałam, do lekarza i mówi, wie pani co, ja to nic nie chcę mówić, ale mówi, ja się cieszę, że mogłem pani w czymś pomóc, bo naprawdę, że, że panią uleczyłem. Mówi, to chyba jakiś cud.
<laughs>
No i tak się właśnie cieszyłam z tego, że, że tak mi powiedział.
Ale to pa, ale, ale to
No i to było dobre. No i właśnie wie pan co jeszcze, też leczyłam się na tarczycę. I tarczyca też, te dwa, no dziesięć lat też ta tarczyca cały czas była niedoczynność. I leki, tak, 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 leki były raz trochę mniejsze, potem coraz to większe i większe.
niedoczynność.
I tak, że była też akurat zmiana lekarza, bo pani jedna doktor zachorowała, druga przeszła, przyjechała do Olsztyna, no i też te badania tak wszystkie żeśmy chcieli robić od początku. I tak samo. I mówię, wie pani co, no to leki tak sto dwanaście, to na razie niech pani bierze. No ale potem tak, znów za pół roku wizyta, to też sto dwanaście, no i później znów za pół roku. To mówię, no niech pani bierze te leki, ale mówię, spotkamy się za rok. No ja myślę, za rok to chyba coś tutaj jest nie tak, ja mówię, pani doktor, co? Ona mówi, no leki nie powiększa się nic, tylko wszystko, mówi, tak jakby się troszeczkę zmniejszyło. No to mówi, to jest po co będziemy leki dawać dalej, mówi, to niech pani na razie się wstrzyma, mówi, i za rok pani przyjdzie, zobaczymy co. No i także wiem, no mi się wydaje, że może to jest działanie w tym kierunku.
Słabo panią słychać. Halo?
Słucham? Tak, ja słyszę.
Tak, dobrze, proszę, proszę mówić.
Halo? Tak, ale to ja skończyłam na tym, o czym pan powiedział.
O tarczycy, że lekarz...
Aha, aha, no tak. No, że właśnie zaczęłam też leczenie, miałam też leczenie tarczycy, no i mówię tak samo, dziesięć lat to tarczycę cały czas leczyłam i leczyłam, i U S G, i prześwietlenie, i miałam jeszcze i, i nakłuwanie na tarczycę. No i tam nie było takich tam dużych zmian, tylko były takie właśnie, jak mak, takie drobniutkie tam takie e, guzki. No i te leki brałam cały czas, brałam i no i mówię, tak też miałam zmianę lekarza, bo pani doktor ta, co mnie prowadziła, zachorowała, miała też raka, no i była dłuższy czas na chorobowni i pani doktor z Olsztyna przyjeżdżała i, i ona też zaczęła mnie też tak, no tak widziałam, że też tak jakby swoimi metodami. No i też, też te leki mi tam dalej przepisywała, ale później tak mówi, wie pani co, może teraz tak pani mówi już tak za pół roku, nie, tylko mówi tak za rok się spotkamy. Ja mówię, pani doktor, mówi, a coś się stało, a ona mówi, że nie, mówi, no mówi, że, że nie jest tak źle, mówi tak, że mówię, na razie mówi sobie damy na, na czas. No to mi się wydaje, że tak jakby może też te leczenie też może miało jakiś wpływ.
No tak, bo to, <laughs> coś chciałem, czy, czy pani miała jakieś guzki na tej tarczycy, czy tam się...
Tak, no. Tak, to były takie guzki, takie drobne, takie jak mak były, takie nie były, żeby duże, tylko były takie małe, nie?
Aha. Aha. I, on, i one zeszły z tego wynika, tak?
I one tak jakby zeszli, bo pani doktor stwierdziła, że na razie nie będziemy robić żadnych badań, mówi, zobaczymy co za rok.
Mhm.
No i jestem umówiona na do tego, co?
Co od razu, od razu astmę i pani i, i tarczycę pani wyleczyła.
Tak, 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 tak mi się wydaje, że to było za jednym razem i jedno i drugie.
A, a niech pani powie, a tą astmę to pani miała długo?
No to astmę tak samo miałam, astmę dziesięć, piętnaście lat.
Też dziesięć lat, tak?
Tak, piętnaście nawet dłużej, bo to tak cały czas chorowałam, zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc, zapalenie oskrzeli, ja się strasznie pociłam.
A, to zadawnione choroby były.
I dlatego chyba to wszystko na punkcie takim właśnie tego szybko się przeziębiałam i to astmy nabyłam sobie.
No tak. Tak, i teraz, i teraz po tych dziesięciu czy piętnastu latach pani jest zdrowa. Jak długo pani stosuje B S M? Ile lat?
No już teraz trzeci rok już teraz będzie.
A, trzeci rok. Że, że, i to się polepszyło, i to się polepszyło po miesiącu, po dwóch.
Tak, tak. No to tak mogę powiedzieć, że takie polepszyło po miesiącu, jak nawet rozmawiałam tutaj ze znajomymi, ja mówię, spróbuj tak samo i ty. Mówię, bo przecież to mówię, pomaga. Mówię, nawet czy ból głowy, czy cokolwiek, mówię, to, to przecież sobie pomożesz. No to też niby mówię, że mi pomogło, ale wie tam, nie mam czasu, bo to trzeba mieć na to czas.
No, trochę czasu, ale można rano i wieczorem stosować.
Także, no czasu.
Dziękujemy pani bardzo.
Tak, tak, no tak.
Dziękujemy, dziękujemy.
Tak, to ja dziękuję też bardzo.
Dla wszystkich.
Dobranoc.
Wszystkiego dobrego. Dobranoc.
Także widzicie Państwo, tych astm, jak, wej-, jak wejdziecie na, na, na ten mój <clears throat> kanał YouTube, to jest tam już kilka wyleczonych. Także to jest bardzo powszechna choroba, którą się leczy B S M-em, a która praktycznie jest nieuleczalna, proszę Państwa. Tylko leki się daje, wziewne czy niewziewne, <laughs> ale nic więcej lekarze nie mogą zaproponować. Problem jest też i z tarczycą, szczególnie z nieto-, niedoczynnością tarczycy. To jest dolegliwość, którą ma wiele chor-, kobiet przecież. Także proszę Państwa, proszę rozpowszechniać metodę, bo to bez metody to w obecnych czasach, jak Państwo wiecie, które zupełnie przekształciły medycynę konwencjonalną w maszynkę do zarabiania i niestety w maszynkę do depopulacji. Tak ukształtowali całą medycynę i zarządy tych, tych lekarskie, że one właściwie wszystko robią pod dyktando globalistów. O N Z, W H O, które przekształciły się z międzynarodowych organizacji w prywatne, bo to obecnie prywatne fundacje Gatesa na przykład, czy inne korporacje finansują te organizacje. No i biznes farmaceutyczny, który chce zarabiać. Także są takie czasy. I mogę powiedzieć, że lekarze występują przeciwko sobie, bo przecież ludzie nie, nie są aż tak głupi, żeby nie widzieć, co się dzieje. No jak można dawać strzykawki niesprawdzone, niesprawdzone nawet na zwierzętach. To, to są czasy, które są, proszę Państwa, no nieprawdopodobne. No. Szczepionka powinna mieć atest, powinna być sprawdzana, powinno się wszystko o niej wiedzieć, a oni <laughs> wrzucają strzykawki i dzieją się rzeczy straszne. Dają, <clears throat> proszę Państwa, jakieś podwójne dawki, potrójne i obecnie jest coraz gorzej. Problem jest taki, że coraz więcej młodych ludzi umiera.
Ktoś może powiedzieć, no nic nie poradzimy, tak, lepiej o tym nie mówić. No, jeżeli się nie będzie mówić, to to będzie szła ta depopulacja no, w przerażającym tempie. Lekarze się zwalnia z pracy, jeżeli mówią o tym. <clears throat> Kto może mówić, jak nie ludzie? Jak nie, typu, nie tego typu, proszę Państwa, stacje T V niezależne. Proszę Państwa, ja tylko powiem, że wbrew pozorom olbrzymia rzesza w Polsce stosuje metodę B S M, bo ja tą metodę rozpowszechniam już czterdzieści lat. Mogę tylko tyle powiedzieć, że nikt Państwu nie pomoże z osób, które żyją z lecznictwa, bo na tym się nie zarabia. No jak można zarabiać na metodzie, którą może stosować sam? Każdy. I jeszcze jest do tego książka, która, proszę Państwa, wszystko wyjaśnia i zabezpiecza ludzi też i przed skutkami stosowania metody, dlatego że nie we wszystkich przypadkach można tę metodę stosować. Trzeba mieć książkę i trzeba się zgodnie z nią poruszać w zakresie leczenia. Ja Państwu pokażę książeczkę Samoleczenie metodą B S M. Przedtem była na początku inna okładka z Sofią Loren tylko. Tutaj jest Sofia Loren, która trzyma ręce na głowie dziecka. Ale proszę Państwa, <clears throat> ze względu na to, że było zbyt mało uwag ogólnych i zastrzeżeń, oczywiście te zastrzeżenia najważniejsze, gdzie napisane jest, że nie wolno, to <clears throat> ich, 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 jest ich w zasadzie, dotyczą się poważnych chorób, takich jak nowotwory. Osoba z nowotworem musi się zapoznać z książką. Ale zresztą nie tylko, bo jest, do, doszły również nowe wskazania i przeciwwskazania, które też trzeba znać, proszę Państwa. I tutaj wiele osób się pyta o pozycję, jak i co, <coughs> żeby pokazywać, proszę Państwa, można to robić pod warunkiem, że się ma książkę. Ja wiem, że nie wszyscy z Państwa macie, a przynajmniej to, to nowe wydanie. To nie chodzi o to, żeby sprzedawać nowe wydanie, tylko chodzi o to, żeby Państwu zabezpieczyć przed błędnym stosowaniem metody. To nie powinno się robić błędów. Jeżeli ktoś komuś w ogóle metoda nie działa, to znaczy, że on po prostu źle układa dłonie i musi sobie skorygować te dłonie, położenie dłoni.
Są też nietypowe sprawy, nietypowy układ mózgu w czaszce i wtedy, jeżeli tak jest i komuś nie, nie wychodzi, to proszę do mnie zadzwonić i nie ma problemu, ja, ja mu wyjaśnię. Ale to są bardzo, bardzo nikłe przypadki. A rzecz ciekawa, że piszą gdzieś na Facebooku, że mu tam nie wychodzi, ale do mnie nie zadzwoni. Nie, nie. Jak napiszę, żeby, żeby się skontaktował. Bo tak, to tak jakby to trole był czy coś. Musimy wiedzieć też, że nie wszystko, co ludzie piszą na Facebooku, no jest prawdą, bo tutaj, proszę Państwa, wiele osób jest zagrożonych, szczególnie nawet tych, którzy tam sprzedają jakieś suplementy. No a tutaj jak ktoś zna B S M, to nie musi już tych suplementów brać. Zresztą dowiedziałem się niedawno, ktoś sprowadził taką maszynę z Rosji, która sprawdza działanie suplementów i okazuje się, że te suplementy niestety nie zawsze są skuteczne, a na pewno już nie wtedy, jak ich pobieramy za dużo. Nie są to proste sprawy, proszę Państwa. Trzymajmy się metody B S M. Jeżeli ktoś jest osłabiony, to może zrobić badania, czego mu brakuje w organizmie i niech sobie tą, <clears throat> wtedy dodaje witaminy czy sole mineralne. Proszę Państwa, w organizmie nie może nic być za dużo. Nie może być nic za dużo. Również suplementów, więc tutaj, a szczególnie przy B S M-ie proszę uważać, żeby nie zawsze łączyć te, te suplementy. Proszę Państwa, jest kłopot z rozpowszechnieniem metody. Ona powinna być znana i rozpowszechniana jak, jak najszerzej i natychmiast, tak? Bo ratuje życie i zdrowie człowieka. Człowiek się nie męczy, nie cierpi, typu tak jak ta pani. No i nie traci pieniędzy, ale właśnie na pieniądzach jest ta cywilizacja zbudowana. W związku z tym ludzie związani z korporacjami trzecimi nie będą tej metody rozpowszechniać i nie będą jej Państwu proponować. Ale ja tylko przy, tutaj macie Państwo przedstawione zdjęcia twórców religii. Jest Jezus. Ja dałem cytaty i, i też przeczytam, co Jezus mówi. Węże. To Kościół to już dawno to powinien sprostować, wyjaśnić, a oni to pomijają. To Jezus mówił po zmartwychwstaniu do uczniów swoich, kiedy się z nimi spotkał.
Węże brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzili. Tak? No bo jak się trzyma dłonie na głowie, to wtedy <clears throat> są wszelkie zakłócenia, wszystkie substancje, również te, które pobraliśmy, proszę Państwa, ktoś niechcący, nieświadomie te szczypawki. Ale węże, proszę Państwa, to nie, nie kładzie się węży, przecież nikt nie będzie kładł w dwudziestym wieku węży, a nawet wcześniej. Było to bardzo niezrozumiałe, a węże to jest symbol fali elektromagnetycznej. I to należy czytać tak, węże fale elektromagnetyczne brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi. Dalej, na niemocne. Niemocne to są choroby. Niemocne to szpitale się tak nazywają, Czesi mówią, w Czechach. Na niemocne, na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Jest to subtelna różnica, dlatego że jest to tłumaczenie z, z greckiego, wcześniejsze tłumaczenie, a w, w religii katolickiej mówi się na chorych. Na chorych, no to już musi być druga osoba, tak, żeby położyła ręce na chorych. Ale jak mówi się, jeżeli Jezus mówił, na choroby ręce kłaść będą, to znaczy, że wszyscy możemy się le-, będziemy się leczyć. I to będzie, proszę Państwa, ta metoda będzie znana. Kiedy to będzie? Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Myślę, że to nie tylko ja sam do tego doprowadzę, ale bez wątpienia znajdą się osoby, tak jak Bóg będzie chciał, którzy mi w tym pomogą. Mam nadzieję, że jeszcze za mojego życia, które, jak Państwo widzicie, nie jest już takie krótkie, bo ja już mam siedemdziesiąt cztery lata. Ale przy B S M-ie można żyć długo, można kontynuować swoją powinność, proszę Państwa. Także pamiętajmy o tym, żeby mieć nowe wydanie książki i je kupicie w księgarniach Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych, takich jak Bonito, takich jak Selkar w Łodzi, Podręcznikowo, przepraszam, Selkar w Białymstoku, Podręcznikowo w Łodzi, czy inne księgarnie wysyłkowe. Książka nie, nie kosztuje, z wysyłką będzie około trzydzieści złotych kosztowała. To cóż to jest za wydatek? Ta, tak jak ta pani mówiła, ileż ona zaoszczędziła pieniędzy, tak? Ile ona wydała pieniędzy na leki. Popatrzcie, jakie są drogie obecnie leki. Więc warto, warto książkę mieć i książkę stosować. Aby wspomóc moje, moje rozpowszechnianie metody, bardzo proszę też o, o wpłatę na fundację. Potrzebuję też, proszę Państwa, zrobić dotłumaczenie, bo nie rozpowszechniam tych wydań starych w obcych językach, dlatego że są tam, nie ma wszystkich informacji i uwag ogólnych. Także tutaj nie chodzi o pieniądze, bo oczywiście można byłoby sprzedawać i po niemiecku, i po angielsku, i po francusku, ale nie chcę tego robić, proszę Państwa, bo muszę to dotłumaczyć <coughs> kilka stron w każdym języku, co wymaga kosztów i to by Państwa wpłaty by mi bardzo pomogły. Szczególnie, że mam problem z promocją książki na Facebooku. Mi nie tylko blokują promocję, ale nie pozwalają mi przyjmować, proszę Państwa, polubień. Nie mogę zamieścić, proszę Państwa, <clears throat> zaproś znajomych. Nie działa mi to jakiegoś czasu, cały czas piszą, że jest w naprawie, jest w naprawie. Ciekawe, dlaczego moja strona jest tak w naprawie. Samoleczenie metodą B S M na Facebooku. No ale proszę Państwa, no już tak, tak już jest. No. <clears throat> Jeszcze dobrze, że ten, ten, mamy ten kanał, możemy y, posłuchać wyleczonych. Y, y, popytać się też bardzo proszę, tutaj możecie się Państwo spytać, ja zaraz zobaczę, jakie są pytania, ale proszę się nie pytać o rzeczy o, oczywiste. No, niedawno mi Pan napisał, a po której stronie, jeżeli boli, boli mnie po lewej, to, to po, po której ja mam stronie trzymać. No proszę Państwa, no to jest wszystko jest w książce, sobie przeczytajcie książkę i tak jak ja nie mogę cały czas komuś na jego życzenie, on nie rozumie, że on nie jest sam. Jest tyle ludzi, którzy tego typu pytania zadają. No i książki nie przeczytają i on chce, żebym ja mógł książkę wytłumaczyć. Absolutnie nie będę odpowiadał na takie pytania. Proszę Państwa. Także cieszmy się, że poznaliśmy, poznaliśmy metodę daną nam od Boga, od Stwórcy, który, który, który nas tak stworzył i dopiero w, w tym wieku możemy, proszę Państwa, tą metodę rozpowszechniać.
I w tej cywilizacji trudnej, bardzo trudnej dla nas, ale niejednokrotnie w najtrudniejszych cywilizacjach rodziły się różnego odkrycia metody, które pozwalały ludziom przeżyć. Mam nadzieję, że ta metoda pozwoli Państwu przeżyć i dobrze, dobrze kształtować swój byt, tak u siebie, jak i u rodziny, u znajomych. Pamiętajmy o tym, bo człowiek zdrowy psychicznie to czuje się również dobrze, a przede wszystkim jak i dobrze i, i się czują też jego znajomi, a przede wszystkim jego rodzina. Pamiętajmy o, o, o rodzinie, mówmy, mówmy o tej metodzie. Polega ona na tym, na bardzo też prostym odkryciu, który wszyscy widzą i obserwują, a nikt się, nikt się na tym nie zastanowi. Dlaczego dziewięć miesięcy na przykład zarodek jest w łonie matki i się rozwija, tak? Ale też na prostym odkryciu, na, na prostej <laughs> czynności kury, która wysiaduje jajka, no jakieś nie dziewięć miesięcy, nie tak jak zwierzęta, ssaki, ale proszę Państwa, posiedzi sobie tydzień, dwa i wychodzi kurczak, tak? Dlaczego tam jest tak potrzebna długo i, i potrzebne długo, <laughs> długie działanie ciepła i wilgotności? No bo organizm się musi zbudować, a my już jesteśmy zbudowani, proszę Państwa. Tak? Już jesteśmy nowy organizm. I to często wieloletni. Także jeżeli przyłożymy rękę sobie lub dziecku i potrzymamy dwadzieścia minut rękę w jednym miejscu, w miejscu, które jest opisane, a które działa na, na chorą część organizmu, to wtedy będziemy widzieć reakcje lecznicze, na przykład jak jest rana, to ona się będzie goić w oczach. W oczach się będzie goić. Nawet stare, zadawnione rany. Nie wszystkie się zabliźnią, ale będziemy widzieć, że zaczerwienienie mija, tak, zaognienie, zapalenie będzie bardzo szybko mijała, oparzenia, skaleczenia, stłuczenia. To najszybciej widać. No ale też i odczuwamy, na przykład mamy chorą wątrobę, to będziemy odczuwali zwykle pieczenie, rozgrzanie w wątrobie i tak dalej. Pamiętajcie o zastrzeżeniach, które jest, jest wiele książek w książce i trzeba się do tego wszystkiego dostosować.
Bardzo proszę o wpłaty na fundację. Macie Państwo tam niżej podaną konto fundacji, macie, macie też konta PayPala podane. Wpłacajcie tyle, ile możecie, chociażby z tej, z tej przyczyny, żeby mieć czyste sumienie, no bo proszę Państwa, oszczędzacie tak dużo. Wiecie dobrze, że ta metoda powinna się rozpowszechniać i powinni ją wszyscy znać. To, mu, to pomagajcie. Tyle, ile możecie. To proszę Państwa, wszystkiego dobrego, zdrowia. Cieszmy się tym, że mamy i, i możemy stosować metodę od Pana Boga. Dobranoc.